Sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszemu.
Moglibyśmy jeszcze raz zobaczyć?
Oczywiście.
No i widzicie, moi drodzy Państwo, musimy być bardzo, szczególnie ostrożni dojeżdżając do przejścia, musimy uważać, tyle tylko, że zachowanie pieszego, mimo tego, że on oczekuje i mimo tego, że moglibyśmy wejść w rolę osoby, która próbuje przewidzieć, co tam komuś w głowie siedzi, to mimo wszystko w żaden sposób zachowanie tej osoby, która tu oczekuje, nie wskazuje na to, że ona zamierza przejść przez przejście.
Mhm.
Czyli możemy wyjść z założenia jakby prawnie opisanego, że osoba owszem stoi w pobliżu tego przejścia jakkolwiek, ale jej zachowanie nie wskazuje, że będzie chciała przejść i dlatego tam prawidłowa odpowiedź jest, że nie musimy, nie mamy obowiązku ustępować pierwszeństwa.
Chciałaby przejść. Nie.
Bo pamiętajcie Państwo, możemy to logicznie odwrócić, że wymuszenie pierwszeństwa to jest zmuszenie innego uczestnika ruchu do zmiany prędkości. No jeżeli pieszy się nie porusza, to trudno jest mówić o zmianie prędkości. Zmianę toru jazdy czy przechodzenia, poruszania się, no tu też pieszy stoi, tak? Szczególnie przy na przykład takich starszych wiekowo osobach zdarza się, że ktoś stanie przed tym przejściem i uwierzcie mi Państwo, odpoczywa.
Mhm.
Chwilę chce postać, żeby zanim złapie siły i żeby mogła przejść dalej.
Pójść dalej. To kolejny ID.